Dzień dobry moi kochani, witam się z wami w kolejnym filmie na moim kanale. Witam się z wami w niedzielę, dzisiaj mamy dzień pakowania, zaczynamy przygotowywać wszystkie jeszcze już do przeprowadzki. Jutro w ogóle jest poniedziałek, więc jak zawsze w poniedziałek jest nawał pracy. My też, słuchajcie, oprócz tego, że my się przenosimy z naszego mieszkania, to jeszcze e, ja i Ewa przyniosłyśmy nasze biuro do nowego biura. To znaczy ja tego nie przyniosłam, to zrobiła Ewa i Marcin, za co im bardzo dziękuję. Ponieważ nie chciałyśmy już w tym biurze mieszkać. Co ja gadam?
Mieszkać?
E, ja się muszę napić kawę, no właśnie.
Napij się kawy. Ewa nie chciała już w biurze mieszkać, więc stwierdziła, że przeprowadza się. Masz cię.
No dzięki.
Słyszałeś, co powiedziałem?
Masz Ewcia.
Ewcia moja mała. Do Edzia mówię, masz Ewcia.
Przeprowadzamy się z Ewą do nowego biura. Już Ewa i Marcin nas przeprowadzili, dlatego że nie chciałyśmy stać w tamtym biurze. Dużo z Was też pyta mnie na, e, w D M-ach o update sytuacji z włamaniem, ale ja nie mam dla Was żadnego update'u, ponieważ e, to, jak funkcjonuje...
Organy ścigania.
Tak, to jest jakiś żart po prostu i... Mm, nieważne, w ogóle nie chcę się o tej godzinie denerwować takimi, takimi rzeczami. Po prostu my zmieniamy teraz um, biuro, dlatego że tam nie czujemy się bezpiecznie.
To jest takie śmieszne, jak taki mem, że jak cię okradną, to policja luzik. Jak cię pobiją, luzik. Ale jak gdzieś siedzi żul na ławce i pije piwko, to oni pierwsi są.
<laughs> Tak, to jest, to jest dokładnie tak jest, jakbyście mieli jakieś wątpliwości. Zresztą powiem wam, że po tym jak powiedziałam o tym włamaniu, to tyle osób do mnie napisało, dzieląc się swoimi historiami. Ja tak to czytałam i mówię tak, nie no, to jest niemożliwe. Ludzie pisali mi, wiesz co, Ewa, mnie to okradli na tyle i tyle pieniędzy. Nic nie zrobiła policja, w ogóle tyle lat już to trwało, ja sama znalazłam sprawcę i mimo tego, że miałam adres tego sprawcy i wszystko, to policja nadal nic nie zrobiła. Dużo z tych osób, które pisały tę historię, mają rację i faktycznie tak to wygląda, co jest nie do uwierzenia. Ale no tak jest. Ale dobra, nie zaprzątajmy sobie tym głowy. Mm, tak jak powiedziałam, mamy trochę jutro pracy. Ja w ogóle muszę pojechać do nowego biura, musimy w ogóle z Ewą też poustalać mnóstwo rzeczy, ponieważ dosyć długo mnie nie było i wiszą nam jakieś tematy w stylu kolory. Musimy rozplanować do końca kolekcję. I ja w ogóle jakoś na tym wyjeździe byłam bardzo, taką miałam głowę otwartą, wiecie, i na tyle pomysłów wpadłam, wszystko sobie pozapisywałam, więc musimy po prostu sobie zrobić taką burzę mózgów i zaplanować działania na najbliższy czas. Prawdopodobnie jutro odbierzemy klucze do naszego nowego domu, moi drodzy. Jesteśmy bardzo podekscytowani z Jurim tą sytuacją. Trochę więcej szczegółów o tym opowiem wam przy śniadaniu, jak wypiję kawę, bo nie będę ukrywać, że troszeczkę ciężko mi się teraz myśli. A to dlatego, że nasz syn dał nam pospać i słuchajcie, jest godzina dziesiąta trzydzieści w ogóle. Ja byłam w szoku dzisiaj, bo słuchajcie, Edek szósta jakoś, siódma, nie.
To ty się budzisz i mówisz, która jest godzina? Ja mówię, pewnie piąta.
No siódma czterdzieści.
Siódma czterdzieści była, ja właśnie zaczęłam karmić Edzia i tak mówię, Jezu, jakaś taka jestem w miarę wypoczęta. Coś ogólnie nie zdarzy na tym porannym karmieniu. Mówię, Juri, która jest godzina? A Juri siódma czterdzieści. Ja mówię, Jezu, wow. No i dałam Edziowi jeść, patrzę, on nadal śpi.
Sprawdzamy teraz tą taktykę, że na początku dajemy jedzenie, później idzie się kąpać. I zasypia bez jedzenia.
Tak, faktycznie my trochę popełniliśmy błąd. Ja wiedziałam, żeby tak nie robić i tak tak robiłam, bo tak po prostu nam naturalnie wychodziło, że łączyłam rutynę z jedzeniem i przez to Edzia skojarzeniem sennym było jedzenie. Przez co budził się częściej ostatnio w nocy na jedzenie, co mu się wcześniej nie zdarzało. Ale czasami po prostu był tak głodny i to jakoś tak naturalnie nam wychodziło.
A zasypia, naj, najlepiej się zasypia przy jedzonku dla niego.
No tak, ale z drugiej strony, czy ty lubisz jeść przed snem? Dobrze ci się śpi, jak się tak najesz?
Ewa, chciałem ci powiedzieć tylko, że ja ważyłem ponad sto dwadzieścia kilo i ja lubiłem jeść w każdym momencie mojego życia.
Oj, dobra, to ludzie... Ale no to nie jest ogólnie dobre, tak się nażreć przed snem.
Ja bym mógł normalnie obudzić się kiedyś podczas snu, opierdzielić sobie coś i pójść dalej spać.
Wiecie, że mój świętej pamięci tata tak miał, że jak byłam mała, to pamiętam, że czasami wstawałam w nocy na siku, a on gotował w nocy zupę. <laughs> Naprawdę?
Tak?
Tak, on bardzo lubi jeść w nocy. Dobra. Robię śniadanie, bo uwaga, zaczęliśmy jadać śniadanie. Coś nam się w tej Portugalii poprzestawiało w ogóle z naszym trybem. Mieliśmy tam inny tryb i wróciliśmy teraz tutaj i żyjemy tym trybem portugalskim. I chyba jest fajnie nam, co? Fajnie chyba jest.
Ja wolę zjeść dwa posiłki, ale śniadanie i obiad i tam nie wiem, coś delikatnego na kolację, ale jak już, niż...
Wczoraj taką sałatkę dobrą zrobiłam.
O Jezu, taka sałatka była przepyszna.
Zajebista była i bardzo prosta. W każdym domu ktoś posiada szafkę wstydu. Czyli taką szafkę, do której pakujecie wszystko. Nie macie pojęcia, gdzie coś schować, chowacie do szafki wstydu. Nasza szafka wstydu jest bardzo długa. A co za tym idzie, jest w niej naprawdę dużo rzeczy. Jak na razie udało mi się opróżnić jedną półkę. <laughs> Lecę do góry. Generalnie ten przedpokój to chyba będzie dla nas najgorsza jazda, bo tu jest po prostu najwięcej rzeczy i tutaj gdzieś na górze są jeszcze jakieś rzeczy, o których w ogóle nie mamy pojęcia. Mój mąż właśnie ogarnia swoją szafę, bo ma bardzo, ale to bardzo dużo ubrań, których nie chodzi. Zmotywowałam go, żeby zrobił porządki, żeby nie zabierał tego wszystkiego do nowego domu, tylko wystawił to jeszcze po prostu na Vinted. Juri generalnie ma, słuchajcie, rzeczy, które kupuje z metkami i nawet ani razu jeszcze ich nie założył.
Bo zawsze myślę, a może tym będę chodzić, ale teraz mam inne podejście, zrobiłem coś takiego, że jeśli w tym nie chodziłem przez ostatnie pół roku, to na sto procent nie będę w tym chodzić po prostu.
No, po prostu.
No, trochę się namordowałam przy tym, powiem wam, bo to było wszystko i nic. PRZEPROWADZKA ciąg dalszy. Jadę właśnie zgarnąć moją Paulinę i bym przegapiła skręt.
Hello.
Hello.
Co tu się w boczek samochodzikowi stało?
To już bardzo dawno.
Aha, okej.
To nie byłam ja.
Cześć, Bombisiu.
To nie byłam ja, wiesz, to był mąż.
Okej.
Słupka nie zauważył.
Aż tak?
Aż tak, no. Ale ja poprawiłam.
Okej.
Także mieliśmy oboje udział, bo ja na siłowni wyjeżdżałam, śpieszyłam się i też walnęłam.
To samo miejsce?
Tak, praktycznie tak. Zgarnęłam właśnie Paulinę. I jedziemy teraz tak, do nowego domu, ponieważ tam przyjdzie pan i trzeba mu otworzyć drzwi, będzie pan podłączał internet. A potem jeszcze prawdopodobnie pojedziemy do Ikei. Dzień dobry! Dzień dobry, gdzie pan jest? Gdzie pan przyjechał do nowego domu? Do nowego domu przyjechałeś, Edziu? Podoba ci się? Podoba ci się tu? Chyba ci się podoba! Słuchajcie, przed chwilą miałyśmy akcję rodem jak z jakiegoś filmu, z jakiejś takiej tandetnej komedii. Paulina zobaczyła pająka i Paulina wie, że ja się boję pająków, więc powiedziała Ewa, a ja usłysząc to Ewa, wiedziałam, że to jest pająk, więc po prostu spanikowałam. Pan, który montuje nam internet, pomyślał chyba, że jestem... Nie wiem nawet jak to nazwać. W każdym razie był pająk, więc ja zaczęłam krzyczeć i uciekłam. <laughs> Po czym Paulina, która się nie boi pająków, powiedziała, że przez moją reakcję ona też się wystraszyła. I on tam teraz siedzi, ten pająk, i poprosił ten pana, który montuje internet, żeby tego pająka zabił. Czy Bombi jest pierwszy raz w Ikei? On chyba jest pierwszy raz w Ikei. No tak mi się wydaje. Zanim zaczniemy zakupy, trzeba się posilić. Oczywiście wjechały klopsiki. Edward jest pierwszy raz w Ikei. Strasznie mu się podoba. Jedzie w ogóle sobie w wózeczku i gada yy, sam do siebie. Teraz akurat rozmawia z ciocią. A my przyjechałyśmy do Ikei, ponieważ musimy kupić firanki. W ogóle dobra, wrócę jeszcze do pająka. Bo
Czekaj, Ewa, bo ja nie wiem, tu nie wchodziłyśmy tędy?
wchodziłyśmy tędy, trzeba teraz zjechać na dół.
Okej.
Ogólnie to jakby ja sobie zdaję sprawę z tego, że yy, w domu będę miała pająki. Wiem po prostu o tym. Mieszkałam kiedyś w domu. Muszę się ich przestać bać, bo nie chcę, żeby Edzio się ich bał. A jak ja będę się bała, to on się będzie bać. No i tak to będzie wyglądać. Ojej, coś zrobiłyśmy źle, Paulina. Wracając do pająków, to muszę przestać się ich bać, więc jeżeli macie jaką, jakiś sposób, nie chcę iść na terapię szokową, bo to chyba nie jest dla mnie. Ale po prostu wiecie, też nie chcę, żeby się Edek bał pająków, a jak on będzie widzieć, że ja się boję, to też się będzie pewnie bać. Generalnie przyjechałyśmy do Ikei głównie po zasłony, dlatego że ym, muszę kupić zasłony zaciemniające do studia.
To też są do studia dokupić te, które mamy, firanki, no wiecie, takie pierdoły, za które pewnie zapłacę <laughs> bardzo dużo. Także uciekam już stąd. On, słuchajcie, już tak chce gadać, że po prostu jedzie tutaj cały czas i yy, gada coś do siebie. I bardzo się irytuje, że nikt go nie rozumie. Ciocia prowadzi wózek. Mama też prowadzi wózek. Bardzo ci pasuje, Paulina. Wyglądasz jak sexy mamusia. Ja myślę, Paulina, że my teraz doceniłyśmy mężów, co? My z Pauliną obydwie tak. Nie wiemy, gdzie mamy iść. Idziemy nie w tę stronę. Nie wiemy, gdzie jest samochód. Kliknęłam sobie pilotem i usłyszałyśmy dźwięk, także idziemy. Idziemy za dźwiękiem. Zapakowani. W bagażniku zakupy jest Edward. Paulina właśnie odnosi wózek. Wracamy do domku, myszka. Tak, wracamy! Żeby już nie robić zbędnych kursów, no to zawożę od razu zakupy do naszego domu, bo bez sensu, żebym to wiozła, wiecie, do nas teraz do mieszkania. E, ciąg dalszy przeprowadzki.
To jest, to jest, to jest malutka część.
No nie, no wszystko jest już na klatce, bo w naszym mieszkaniu bo nawet się to nie zmieściło. To są kartony, które teraz spakowałam z Pauliną i tu są ubrania, jakieś takie, wiecie, rzeczy. Moi drodzy, podjęłam pewne kroki i to jest poważna sprawa.
Udaję, kurwa.
Profesjonalny odstraszacz pająków i owadów. Poznaj ten silny odstraszacz, który doskonale odstrasza pająki i inne owady. Dzięki nowoczesnej technologii ultradźwiękowych sygnałów cicho i nietoksycznie chroni duży obszar. Sygnały wpływają na układ nerwowy pająków i owadów, powodują strach, niepokój i brak orientacji w terenie, co prowadzi do opuszczenia pomieszczenia. Unikalna, opatentowana konstrukcja sprawia, że odstraszacz jest całkowicie bezpieczny, nietoksyczny i nieszkodliwy dla dzieci, dorosłych, kotów, psów i innych zwierząt. Dla pająków też? Może ktoś ma pająka zwierzę domowe?
No ma.
Specjalna technologia soniczna, najskuteczniejszy, całkowicie bezpieczny. Nie wiem, chyba to kupię, wiecie? Dodaj do koszyka. Boże jedyny. Aaaa! Jezu, Jezus Maria, jaki wielki, kurwa, dlaczego nie dałem takie zdjęcie? Przecież to jest logiczne, że ktoś kupi to, kto się boi pająków. Do koszyka mnie przekieruj.
No już. Tu masz.
Aaaa! Oszalej, kup to mi. Takich się boję najbardziej właśnie. Mam, zobacz, zobacz.
Nie, to taki był tylko jasny, on był jasny taki cały.
Nie wiem, moi drodzy, co ja mam robić. Ja w ogóle nie połączyłam kropek, że do mnie pająki. Dopiero dzisiaj, jak zobaczyłam tam pająka, to... To po prostu połączyłam te kropki, że one tam będą. Muszę się przestać bać. Ja chyba się zapiszę do jakiejś coś chyba to, no może terapia szokowa, no.
Jeszcze jest łapacz pająków, profesjonalny łapacz pająków. <laughs>
I gdzie on je łapie?
No masz takie...
Nie, nie patrzę.
No zasłonię ci go.
No. O matko, jaki łapacz! Inni klienci kupili również. Profesjonalny łapacz pająków. No kupuję to, no może oszalałam, ale... Wiecie, po prostu to też może zadziałać na moją psychikę i będę taka spokojniejsza i nie będę się doszukiwać się tych pająków w domu, nie? Generalnie to nie jest jedyne rozwiązanie, bo tu jeszcze były inne rozwiązania i w ogóle bardzo dużo ludzi to sprawdza w internecie, chciałam wam powiedzieć. Jak wpiszecie w Google odstraszacz na, na koty, ptaki i kuny.
Ale jak wpiszecie już na py, no to cały czas jest na ptaki. Na ptaki, psy nikt nie chce odstraszyć pająków?
No bo to chodzi o te pewnie wrony, co są na y, tych, na balkonach.
Elegancki odstraszacz jeszcze jest. No i teraz nie wiem, może zwrócę ten i zamówię ten, bo jest ładniejszy. Dajcie znać, może ktoś z was używał czegoś takiego. Dobra, nieważne, pobłądziłam już w internecie.
Od jednym workiem.
<laughs> Przepraszam.
A był z jednym workiem.
Chciałam wam tylko powiedzieć, że to są nasze kartony. E, to jest ściana płaczu.
Ściana płaczu.
To są dziewczyny, które...
A co gifty?
No bo już porozdawałam mnóstwo rzeczy, no dlaczego ma się zmarnować?
To jest nowy, to jest nowy fashion Balenciaga.
No, no nie mam siatek, więc wszystko daję w workach na
Worek na śmieci.
Ja niezbędny.
śmieci. Paulina tutaj nawet ma torbę prezentową. No nie ma w domu siatek, no to nic na to nie poradzę, no. Szpileczka. Generalnie miło cię zobaczyć, bo cały dzień nie wiadomo gdzie byłaś. Nikt cię nie widział.
No jakby boję się wychylić.
To jest idealny przykład, jak dawać drugie życie rzeczom. Jestem w bieliźnie, bo u nas w mieszkaniu jest tak gorąco, a my jeszcze naprawdę tutaj ciężko fizycznie pracowałyśmy. Ogólnie gdyby nie pomoc Pauliny, to nie wiem, jak ja bym sobie z tym wszystkim poradziła. Naprawdę jest tak strasznie dużo rzeczy. Jeszcze nigdy podczas żadnej przeprowadzki nie mieliśmy tylu kartonów. Wyobraźcie sobie, że pan od przeprowadzki przywiózł nam sześćdziesiąt kartonów i to nie starczyło. Nie ogarniam tego, jak to jest możliwe. Od samego rana, praktycznie od dziewiątej jesteśmy razem z Pauliną i działamy. Jak wróciłyśmy z Ikei, to właściwie nawet nie miałyśmy pięciu minut przerwy, tylko po prostu pakowałyśmy, robiłyśmy porządki, yy, wyrzucałyśmy rzeczy. Mnóstwo jeszcze oddałam po prostu dziewczynom. Mam część rzeczy odłożoną na przykład dla babci, wiecie, nic nie chciałam wyrzucać i tak trochę wyrzuciliśmy już, jakby nie było wyboru. Tutaj jeszcze jest totalnie nieogarnięte, także to w ogóle wszystko jeszcze muszę spakować. Pokój Edka jest właściwie już opróżniony, to znaczy nie ma w ogóle rzeczy w szafach, meble są puste, ale jeszcze właśnie musimy dopakować te rzeczy, wanienkę, pojemnik na przewijak i tak dalej. W łazience tak samo wszystko jest puste. Zostawiłam nam tylko szczoteczki, żel do mycia twarzy i krem i mydło, tak żeby umyć ręce. Moi kochani, ja witam się już z nowego domu. Jak widzicie, za mną pudło. Tutaj nasz kwiatek, który zebraliśmy z mieszkania. To jest w ogóle jedyny kwiatek, który nas lubi i którego my lubimy. Pachira, która trochę przeżyła, ale jest z nami cały czas. To była bez wątpienia nasza najcięższa przeprowadzka. No a kilka już mamy ze sobą. A co mi tu lata? To coś na ultradźwięki już przyszło, słuchajcie, także będę testować i dam znać, czy działa. Juri kupił jeszcze jakiś, jakiś spray też na pająki, zobaczymy. Ale wracając, naprawdę przeprowadzka była hardcorem i zebraliśmy tak strasznie dużo rzeczy. No naprawdę to było wyzwanie i słuchajcie, gdyby nie pomoc moich przyjaciółek, to byłoby bardzo ciężko. Cieszę się, że w ogóle była taka możliwość. Cieszę się, że Paulina miała wolne i miała w ogóle chęć spędzić ze mną bez kitu trzy dni pakując. Bardzo, bardzo to doceniam. Przypomniało nam się w ogóle z Pauliną, że jak się wyprowadzałam ze swojego pierwszego wynajmowanego mieszkania, to nam się przypomniało, że wtedy też Paulina pomagała mi się pakować. I wspominałyśmy, że miałam bardzo mało rzeczy.
A teraz naprawdę tych rzeczy było bardzo, bardzo dużo. Trochę nauczka też dla nas, żeby częściej robić takie generalne porządki, po prostu wywalać te niepotrzebne rzeczy. Ku mojemu zdziwieniu miałam naprawdę bardzo mało ubrań i nawet Paulina właśnie powiedziała mi, że jest w szoku, że mam tak mało ubrań, ale faktycznie ostatnio pozbyłam się, po prostu sprzedałam wszystkie moje ubrania na Vinted, te, w których nie chodziłam i nie kupuję aż tak dużo nowych. Przed nami jeszcze będzie jeden film już stricte z przeprowadzki, no i na pewno pojawią się pytania, o co chodzi z domem, skąd taka decyzja, czy ten dom kupiliśmy, czy go wynajęliśmy. Na pewno chcemy Wam opowiedzieć, bo to nie jest tak, że to wszystko się wydarzyło na przestrzeni ostatniego miesiąca, tylko to się działo już dużo wcześniej. Jak już się tutaj na spokojnie zaklimatyzujemy, wypakujemy i tak dalej, będziemy mieć taką po prostu przestrzeń, to usiądziemy we dwójkę i Wam opowiemy całą historię. Ale to słuchajcie, na spokojnie, ponieważ naprawdę żyjemy teraz w jakimś biegu, chaosie i tak dalej. Jak tylko nam się uda już ogarnąć tutaj z życiem, to na pewno wszystko Wam opowiemy, nagramy dla Was taki film. Zresztą to będzie trochę opowiadania, więc podejrzewam, że po prostu usiądziemy i Wam opowiemy. Nie będziemy tego już wplątywać w jakiś film. <laughs> Ale naprawdę to był dosyć nieoczekiwany zwrot akcji i sami trochę się nie spodziewaliśmy, że tak wyjdzie. Ja teraz się będę z Wami żegnać. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Przed nami jeszcze odcinek z tego, jak się przeprowadzamy, wypakowujemy i tak dalej. Oczywiście będzie home tour, ale dajcie nam się tutaj urządzić jeszcze naprawdę. O, możecie widzieć szafa bez frontu. Tutaj jest samo łóżko bez materaca. Także naprawdę jeszcze trochę nam zajmie, żeby tutaj wszystko było tak być na tip-top, a chcemy Wam pokazać um, dom, jak już po prostu będzie tutaj wszystko gotowe. Teraz, moi drodzy, bardzo Wam dziękuję jeszcze raz, buziaczki. Cieszę się, że przebrnęliśmy przez to wszystko i to już jest za nami. Teraz zaczynamy nowy etap i jest super. Mąż na mnie patrzy z ogródka z Edkiem. Buziaki, pa!